Cześć kochani, nie widzieliśmy się bardzo długo. Mi się wydaje, że chyba z 3 miesiące nic nie nagrywałam, ale chcę Wam opowiedzieć trochę, co ja robiłam przez ten czas. Bardzo dużo osób mnie pytało o różne rzeczy. A może kogoś poznałaś? A może zmieniasz pracę? A może ponownie jesteście z Markiem? <laughs> Na wszystkie odpowiedzi, na wszystkie pytania odpowiedź brzmi, poczekajcie, nie. <laughs> Ale kochani, opowiem Wam troszeczkę o tym, co się działo w moim życiu. Na pewno będą jakieś też zmiany tutaj na naszym profilu na YouTubie, na naszym kanale na YouTubie, ale najpierw Wam trochę opowiem o tym, co się u mnie zmieniło, nad czym ja tak pracowałam, bo pracowałam dosyć ciężko przez ostatnie 3 miesiące nad moim kursem, pierwszym kursem moim online. Te osoby, które długo już nas subskrybują, wiedzą, że mam swoją szkołę języka angielskiego English Maker w Bydgoszczy i że uczę też angielskiego. Nie tylko prowadzę ją, ale też uczę. Ale chcę Wam powiedzieć, że po prostu tą moją decyzją z września otworzyłam sobie pewne drzwi, gdzie chciałam po prostu pomagać, więcej pomagać innym ludziom. I dlatego zrodził się pomysł właśnie stworzeniem kursu języka angielskiego online. Nie jest to zwykły kurs, nie jest to tradycyjny kurs.
No ale nie byłabym sobą, gdybym nie nagrała czegoś w terenie. <laughs> Znacie mnie, ja lubię to robić. Gdybym nie miała tak dużo pracy teraz ostatnimi czasy, to na pewno już by się coś pojawiało, ale obiecuję, że będzie się coś pojawiać. Nie wiem, czy na kanale Marki, czy na moim już własnym. Dam znać właśnie tutaj na tym kanale. Wracając do tego kursu, jest to kurs języka angielskiego skierowany do osób 40+, 50+, 60+, które mają bariery w mówieniu po angielsku. Będzie to kurs online, mój autorski, od początku do końca go napisałam, więc jeżeli macie kogoś z rodziny, to zachęćcie. On na razie już niedługo będzie w przedsprzedaży, potem już będzie dostępny w sprzedaży, więc na razie ma bardzo dobrą cenę, ale oprócz takiego kursu online, który właśnie proponuję, będzie w cenie tego kursu również dostęp do grupy na Facebooku, gdzie będzie można ćwiczyć, bo te wszystkie dialogi, no i ćwiczyć mówienie, nie tylko kursanci między sobą, przechodząc na Messengera, ale też ze mną, z moimi lektorami języka angielskiego z mojej szkoły English Maker w Bydgoszczy, więc jeżeli będzie taka oczywiście potrzeba, jeżeli będzie więcej osób, które będą tego potrzebowały, to oczywiście też, dlatego też serdecznie Was zapraszam. Też tutaj dam znać potem, jak już akcja promocyjna ruszy. Na razie buduje się fanpage na Facebooku, więc jeżeli będziecie chcieli, to link podlinkuję tutaj w opisie filmu.
żeby zaobserwować. Wszystko to jest świeże, nowe. Uczę się wszystkiego od początku, więc to trochę trwa, ale mam nadzieję, że będzie. I teraz wracając właśnie do planów, bo niektórzy mówią, dobra, dobra, jakie kursy? Opowiedz, czy wracasz do Chorwacji, czy nie. Mieszkanie, jak już mówiłam, jeszcze się nie sprzedało, więc jeżeli wszystko już pozałatwiam tutaj w Polsce, bo zawsze do końca semestru jestem na miejscu w Bydgoszczy, to myślę, że tak, ale tyle się ostatnio dzieje, że będę Was informować na bieżąco. Dzisiaj Was pozdrawiam z nad kanału Bydgoskiego, który jest zamarznięty, więc tak wygląda. Oczywiście już powolutku, jest troszeczkę teraz dzisiaj chyba minus 3, minus 4, ten mróz trochę odpuszcza. Tak czy tak, przesyłam Wam całuski. Do zobaczenia w kolejnym vlogu, mam nadzieję już, a może to będzie shorts informacyjny. Jeżeli ktoś lubi mnie, lubi Marka, to zostańcie. Na pewno coś tam będę jeszcze dalej dogrywać. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa!